Istnieją świadectwa, które mówią, że w 1959 roku na wniosek błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego Polska została zawierzona Matce Bożej z Guadalupe. Drodzy moi, pragnę Was zachęcić do zapoznania się z książką Błogosławiony Stefan Wyszyński, Prymas do odkrycia. Książka została wydana kilka lat temu z okazji beatyfikacji Prymasa Tysiąclecia. Jako autor jej chcę Wam opowiedzieć o jednym z fragmentów, który jest dla nas ważny w tych dniach, kiedy do kin wchodzi film zatytułowany Maryja, Matka Ludzkości. Jest to film opowiadający z jednej strony o tym, co było 500 lat temu na terenach dzisiejszego Meksyku, czyli o objawieniach Matki Bożej z Guadalupe. Z drugiej strony w tym filmie znajdujemy różnego rodzaju ciekawostki naukowe i fakty, które zostały potwierdzone w sposób naukowy. Fakty dotyczące tajemnic ukrytych w tym wizerunku. Niektóre tajemnice już rozszyfrowaliśmy, inne jeszcze nie. W tym filmie też jest dużo świadectw dotyczących tego, jak modlitwa za wstawiennictwem Maryi zmienia życie wielu ludzi. Natomiast na tym tle chciałem opowiedzieć, że dla nas Polaków Matka Boża z Guadalupe jest ważna również w tym względzie, że istnieją świadectwa, które mówią, że w 1959 roku na wniosek błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego Polska została zawierzona Matce Bożej z Guadalupe. Opisuję to szerzej właśnie w mojej książce Błogosławiony Stefan Wyszyński, Prymas do odkrycia. Oczywiście nie będę wam opowiadał wszystkiego, jedynie chciałbym was zachęcić, rysując bardzo pobieżnie te okoliczności. Znaczy, kontekst był taki, że prymas wierzył, że jak Maryja w XVI wieku zatrzymała składanie ofiar z ludzi na terenach dzisiejszego Meksyku, który był wtedy bardzo rozwiniętą cywilizacją. Też prymas w tym kontekście wierzył, że Maryja może pomóc opamiętać się Polakom, którzy po tym, jak została na początku lat 50. wprowadzona ustawa aborcja na życzenie, no właśnie Polacy w jakiś sposób pobłądzili Objawiało się to między innymi w ten sposób, że szerzyła się bardzo prostytucja i lawinowo rosła ilość dokonywanych aborcji. Według wypowiedzi prymasa z tamtych lat, już po 4 latach od wprowadzenia tej ustawy, około 50% poczętych dzieci w Polsce nie mogło się urodzić. I właśnie w tych okolicznościach prymas, zainspirowany przez byłego powstańca warszawskiego i generała armii Andersa, pana Skorynę, poprosił ówczesnego prymasa Meksyku o zawierzenie Polski Matce Bożej z Guadalupe, co się stało 3 maja 1959 roku. Jednocześnie w takich okolicznościach prymas, zainspirowany przez wspaniałą kobietę, którą była Teresa Strzembosz, prymas zaczął z jednej strony zapraszać do Częstochowy pracowników służby zdrowia. I przypomnę, że pierwsze publiczne przemówienie prymasa tysiąclecia po wyjściu z więzienia z Komańczy było w grudniu 1956 roku na Jasnej Górze. Chodzi o takie bardzo uroczyste, bardzo takie znaczące przemówienie, w tym sensie to mówię. Ale też jeszcze była druga strona tego medalu, bo właśnie Teresa Strzembosz zachęciła prymasa, aby w Polsce otworzyć dom samotnej matki. I rzeczywiście w owym czasie za pieniądze Kurii Metropolitalnej Warszawskiej zakupiono kawałek ziemi i budynek w Chyliczkach pod Warszawą i tam został otwarty pierwszy w Polsce dom samotnej matki. To wszystko było połączone z rozbudowywaniem sieci takich, powiedzielibyśmy, zaczątków poradni rodzinnych, w których prowadzono na szeroką skalę działalność edukacyjną, gdzie nie tylko wykładano nauczanie Kościoła na temat szacunku do ludzkiego życia, ale też przekazywano podstawowe informacje na temat tego, jak funkcjonuje organizm mężczyzny i kobiety, bo mamy świadomość, przecież mówimy o początku lat 50., że ten poziom edukacji był bardzo niski. Jak on był niski, świadczy również inny fakt, o którym wspominam z kolei w innej mojej książce, Paragraf w sercu. Otóż mniej więcej w tych latach robiono badania wśród Polaków, czy oni widzą różnicę między sakramentalnym związkiem małżeńskim zawieranym w kościele, a kontraktem cywilnym zawieranym w urzędach stanu cywilnego. I okazuje się, że jeszcze Kilkanaście lat po wojnie były takie rejony Polski, w których żyli ludzie, którzy nie widzieli różnicy pomiędzy tymi dwoma formami życia wspólnotowego, czyli pomiędzy sakramentalnym związkiem małżeńskim a kontraktem cywilnym. I w tym kontekście właśnie, gdy powiedzielibyśmy, Polska dźwigała się nie tylko z ruin, w tym sensie, że odbudowywano zniszczoną po wojnie Warszawę i Polskę, ale w tym kontekście trzeba było też odbudować cały system edukacji, taką świadomość godności człowieka, szacunku do ludzkiego życia i właśnie nieocenioną rolę w tym odegrała współpraca prymasa Tysiąclecia z Teresą Strzembosz, która była osobą bardzo zaangażowaną. Jeśli byście na przykład odwiedzili Dom Samotnej Matki w Chyliczkach, właśnie założony przez Teresę Strzembosz razem z prymasem Tysiąclecia, to właśnie przy wjeździe na ten plac po prawej stronie jest taki przepiękny pomnik tej wspaniałej kobiety. Zachęcam Was zatem do tego, abyście poznawali jakieś nowe elementy z nauczania prymasa Tysiąclecia i jego wielkie umiłowanie każdego życia, jego umiejętność współpracy z różnymi osobami, z kobietami, mężczyznami, ale właśnie w tym celu, żeby ochronić każde poczęte życie i uszanować każdego człowieka. Wydaje się, że Guadalupe i Polska są daleko od siebie, ale okazuje się, że nie. Kiedy patrzymy na historię Polski i Meksyku, to te historie są bardzo podobne do siebie. Oczywiście nie będę ich wszystkich omawiał, ale zachęcam Was, sięgnijcie po tę książkę wydaną przez wydawnictwo Esprit. Mam nadzieję, że ona Wam pomoże jeszcze bardziej pokochać Maryję i jeszcze bardziej uszanować życie każdego człowieka. Zapraszam do lektury.